Hit it! That's what I'm talking about. Wait!
Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys. That's what I'm talking about.
Szanowni Państwo, to jest kolejny etap świętowania naszego jubileuszu, składającego się, jak Państwo doskonale pamiętają, z trzech podmiotów, ale trzech podmiotów, który wyrósł w jednym wielkim marzeniu realizowanym, z którym zostaliśmy zaproszeni i obdarzeni zaufaniem, abyśmy wspólnie mogli marzenie Pani Kanclerz realizować. Życzę Wam i chciałbym, żebyście zawsze, a dzisiaj też szczególnie, byli dumni z tego, że razem wspólnie tworzymy społeczność WSEiT. Już na samym końcu tej wypowiedzi, żeby rozpocząć, do pani kanclerz, do pana dyrektora i do pani Ramat nasze najgorętsze, serca płynące podziękowanie dla was, że zaprosiliście nas do waszych marzeń, które możemy wspólnie realizować. Życzę pomyślnego rozwoju, a dzisiaj wspaniałej, pełnej, pełnej wzruszeń zabawy. Wszystkiego dobrego.
W imieniu wszystkich pracowników chcieliśmy Państwu jeszcze raz pogratulować osiągnięcia tak wielkiego sukcesu. Cieszymy się, że dziękujemy może przede wszystkim, że mogliśmy w nim uczestniczyć i bardzo się cieszymy na dzisiejsze obchody, na wieczór. Życzymy wszystkim udanej zabawy.
Dziękujemy.
All you men with suits and ties, just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one, I'm the lady that will bring you down. There's a joint on the corner where the big boys play, where the whiskey's running like the river, but they all never come for the booze and bass. I'm the one, I'm the lady that'll rock this place. That'll rock this place. That'll rock this place. Rock this place. Rock this place. Rock this place. There's a joint on the corner where the big boys play.